Jestem Michal Kudła, zapraszam na trening na Malcie.
W pięknych warunkach atmosferycznych. Zobacz, Tola już wie, gdzie idziemy. Tola, idziemy odprowadzić wujaszka? <laughs> Idziemy, to idzie, idzie. To mi się podoba. <laughs> To jest właśnie e, bardzo fajny pomysł, tylko szkoda, że tak późno jest to wymyślone, e, jak <clears throat> właśnie ta woda jest spuszczona, bo zazwyczaj woda jest gdzieś dotąd, chyba tak, że tą, no może trochę niżej, że tą łódkę jak kładziemy, to od razu jakby jesteśmy równo z pomostem. Teraz no jest o wiele mniej. E, no i właśnie ten pomost mega ułatwia, żeby schodzić na tą wodę, żeby wiosła się nie gięły i żeby bezpiecznie zejść. Przybliżę. Przybliżę. Co jest też fajne, jeśli chodzi o Maltę, no to niby tak jak się śmialiśmy, jak jest nas więcej, czyli kajakarze, kanadyjkarze, wioślarze, dzieci, młodzież, dorośli, seniorzy, no to jest naprawdę ciasno, ale też się trochę podzieliliśmy, czyli jakby, uwaga, gdzie jest mój palec, tu, ta część Malty, czyli tutaj brzegi są dla kajakarzy najmłodszych. Mamy też tory rozstawione, tutaj są jedynka, dwójka, jest ich albo sześć, albo osiem. I też w torach jakby się dzielimy, czyli kajakarze pływają danymi torami, wioślarze danymi. E, tu jest ruch normalnie prawostronny, czyli no prawo, lewo stronę, zależy kto w którą stronę płynie. Czyli z tej strony tutaj, o z tej, z tej strony płyniemy w górę, czyli do startu, a tamtą, wskaźnik mój, czyli mój paluszek, tamtą wracamy z powrotem. I robimy takie kółka. E, co tu jeszcze? Tutaj jak ktoś jest z Poznania, no to wiemy, że tu są, jest tor saneczkowy, tu są trybuny. Trybuny zazwyczaj to one są wykorzystywane na Mistrzostwach Polski. E, mamy tam e, dekoracje po prostu. Tam są rozstawione, jest rozstawione podium, są flagi. Właśnie tutaj na, tutaj na maszcie są flagi wywieszane. E, bardzo fajnie się to ogląda, no bo jak kajakarze mają krótsze co prawda starty, więc bardziej widowiskowe tutaj dla tej części właśnie e, kibiców. To Ola, uważaj. No to mimo wszystko fajnie się to ogląda, ponieważ, uwaga, przejście na drugą stronę. Wreszcie jest zrobiony super telebim. Zaraz podejdę, tam pokażę. Telebim, o właśnie tutaj znowu mój wskaźnik, tu, ten telebim. Kiedyś były to zwykłe takie cyferki, że tylko mogliśmy zobaczyć, kto płynie napisem, a teraz jest to zrobiona super technologia, fajnie, fajne zbliżenia, właśnie, że można zobaczyć wizualnie, jak to wygląda w torze. Ale to też o tym powiem, jak będę na mecie. To jest meta. Pach.
I co jeszcze? Tu jeszcze jest wieża e, sędziowska, w której sędziowie właśnie siedzą. No i z racji, że jest między sezonami, to właśnie ona jest teraz odnawiana, pewnie malowana albo coś tam jest robione. E, postaram się też tam podejść, żeby nagrać, pokazać. E, I stamtąd właśnie sędziowie widzą cały tor e, i stamtąd są pokazywane też czasy. Tam siedzi też komentator, który przedstawia wszystko, co się dzieje w torze. Dobra. I jeszcze ostatni rzut. Tam jest miasto. W ogóle to jest przepiękne. Tu jest miasto całe. E, teraz jest lekka mgła, ale jak nie ma mgły, to widać właśnie nasze drapacze chmur poznańskie. E, ale bardzo ładnie to wygląda. No i co tam się dzieje? Często też jest zachód słońca, e, więc no, urokliwie jest na tej Malcie, bardzo fajnie tutaj się trenuje. Oczywiście jak jest pogoda. Dzisiaj jest mały wiatr, wietrzyk. E, te fale są naprawdę minimalne, to jest idealna. To jeśli właśnie pada deszcz, to mm, jakby warunki atmosferyczne dla nas są lepsze, no bo nie wieje, nie ma tych fal. E, tak jak tutaj Michał powiedział, e, Malta jest też odkrytym terenem, mimo że mamy drzewa gdzieś tam w oddali, ale one naprawdę nie robią roboty, bo wieje strasznie i często są naprawdę takie fale, że e, no można, woda się nalewa do łódki, nie? Co tu jeszcze ma? E, co jeszcze? O, tu jest też brama. Brama, ten obiekt tutaj jest zamykany, tu jest brama. Często jak są zawody, to też tutaj jest oddzielana jakby ta strefa, część, część no, sportowa dla zawodników, a część między dla kibiców. No i tutaj są hangary poszczególne, u góry, tak jak z Gośką były, byłyśmy u góry, u góry są szatnie. Kajakarze mają tutaj bardziej tą stronę, czyli to są kajakarskie, kanadyjkarskie, od tutaj od szóstki prawdopodobnie, tak, od szóstki zaczynają się wioślarskie, każdy klub ma swój hangar albo szkoła, no i później też są chyba tam e, serwisowe takie. O, Tola jest z pryciulą. Jak się tam znalazłaś? Jak się znalazłaś? Idziemy? Chodź. Idziemy, tak? <laughs> Tola sobie znalazła zejście, bardzo fajnie. Teraz ja muszę wejść, Tola, poczekaj. Tak jak mówiłam, trenerzy właśnie korzystają z tej ścieżki przy, przy wodzie po prawej stronie i albo biegną, albo jadą na rowerze i zawodnikowi e, opowiadają po prostu, co się dzieje na treningu, bądź poprawiają błędy.
Idziemy po kolejnego pana. <laughs> Teraz Michał. Fajnie się złożyło, że mamy dwie osoby na jednym treningu, więc super. Tola, tylko nie wrzucaj piłki, proszę. Idę, panie! Nie, już wszystko z uśmiechem na twarzy, naprawdę to są mili ludzie. Gdzieś tam znamy się z Maltem, ale też fajnie, bo mi nie odmówili, eee, żebym przyszła. Ja jestem wyhartowana w tej pogodzie też. Dla mnie to nie problem. Odbieramy pana.
Dziękuję bardzo.
Tam nie pójdę, bo się znowu poślizgnę. Jak trening?
Dobrze, ciężko, czyli dobrze, bo tak ma być, nie?
Oczywiście.
Się zabije.
E, Gośka robiła dwie akcje ratunkowe piłki Toli. <laughs> Ratowałyśmy.
No, czasami tak jest, że łowimy ludzi.
Bierz piłkę, idziemy.
Ciężko.
Ciężko, ale te krótkie są fajne, nie? Treningi.
Słucham?
Te krótkie treningi są fajne.
No to jest niby krótki, ale i tak długo się go robi. No ale coś postrzelać, coś się dzieje. A nie takie moczenie kija.
Dobrze. Dobra, tam nagrywaj tam.
Bez, takie, bez komentarza takie tam.
Będzie muzyczka leciała. A to oporuje ci naprawdę y, mega mocno?
No to jest, wiesz co, chodzi o to, że ten, no tak jak też bo mówisz, że wy z butelką pływaliście, nie?
Tak.
Też pływaliśmy z butelką, tylko problem jest taki, że jak na przykład, wiesz, robimy część treningu tylko z obciążeniem, to potem jak to schować, no to wiesz, butel, butelkę wrzucę do środka, jak mam półtora litra, no to ona waży, nie?
Mhm. I cio- nosisz to, nie? No.
A szmatę wykręcę i praktycznie nie ma tematu.
To jest to, a drugie, ona też nas przesterowywała, wiesz? Ona, wiesz, dryfowała i często tak, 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 to, to jest fajne.
No, czasami ci pójdzie pod wodę, cię pociągnie bardziej, nie? No, a szmata cały czas ten sam opór daje, nie?
Mhm. Fajnie.
A jeszcze wiesz, jak pływaliśmy kiedyś z takimi tymi baniakami pięciolitrowymi, to potem to do łódki schować, to dalej masz obciążenie, nie?
No, nie, no to faktycznie dobry pomysł.
Ja szmateczkę wykręcę, cyk, cyk i nie ma problemu, nie?
Lokowanie produktu. <laughs> Ile tak mniej więcej kilometrów zrobiłeś? Bo miałeś dzisiaj e, dwanaście razy, tak?
Dzisiaj mało. Dzisiaj jak, dzisiaj jak się kręciłem w kółko, to ile tam, ile tam wyszło? jedenaście kilometrów.
O, luzik. Luzik i nie luzik.
No, no, bo to mało, ale szybko.
No.
Zaraz zawody.
Kiedy macie najbliższy start jakiś?
Na połowie kwietnia eliminację mamy na dwójkach do kadry.
Mhm.
A potem na pucharach, na pucharze o igrzyska.
Okej. Bo czyli jeszcze nie mieliście e, kwalifikacyjnych tych?
Nie, kwalifikacje już były, ale no tylko dla kraju, nie?
Mhm.
A teraz musimy się jeszcze osobiście zakwalifikować, nie?
Aha, pościgać kto?
No. Że jako, jako Polska łódkę wyślemy na pewno jedną i drugą, tylko kwestia jeszcze na dwu, dwójkę tysiąc metrów.
No to też jest tak, nie? Czyli na jakim dystansie i na jakiej, w jakiej załodze macie? Mhm.
No i także dwójkę i jedynkę tysiąc to są nasze konkurencje olimpijskie.
Dobra, czyli macie y, łódki, no.
Trzech ludzi.
I właśnie to jest to, nie? Całe życie się gdzieś tam o te trzy miejsca walczy, nie?
No mieliśmy jeszcze, mieliśmy, mieliśmy więcej, bo mieliśmy jedynkę i dwójkę pięćset, jedynkę, dwójkę tysiąc. To było trochę więcej miejsca, a teraz po zawodach to nie ma. Tylko tysiąc. Po drodze jeszcze była jedynka dwieście. Ale też już się skończyło.
Ale jak to jest? Skończyło się, bo co? Już nie ma tego na igrzyskach, czy...
Nie ma na igrzyskach. To już nie jest konkurencja olimpijska.
Aha. Olimpijska, dobra.
Już po robocie.
No tak, chwilowo.
No, no.
Bo zaraz kolejny trening.
Na popołudniową zmianę potem.
Tak.
<laughs>
To o który masz kolejny trening?
O szesnastej.
O szesnastej. No jest godzina jedenasta, trochę się dzisiaj przeciągnęło też z rana, ale... No tych godzin za dużo teraz nie masz dla siebie.
Dzień dobry. Przyzwyczaiłem się.
Dawaj, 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 dawaj. Lightweight.
Ale lekkie.
No, lightweight. Taka rozgrzeweczka. To się kameruje. <clears throat> E, to twoje, prawda?
Tak.
Ha! Ha! Poznałam. Po zajebiście profesjonalnym klejeniu. A czym to jest klejone?
Bo to generalnie jest wiosło zapasowe, nie? No swoje pierwsze wiosło musiałem wysłać na obóz.
Czemu?
I miałem drugie to, no ale to, że było rzadko kiedy używane, no to się rozkleiło i no to jest na klej na gorąco robione.
A. Ej, to jest taka łopata, nie? Takie ż.
Dobra. Ty to ona jest wyższa ode mnie. Ty jesteś taki wysoki?
Wysoki butel.
<laughs> Ja naprawdę, no zresztą. Muszę to pokazać, nie? Albo na trytki, albo na taśmę wszystko. Oczywiście się z tego nie śmieję, bo wioślarze mają podobnie i to robi dużą robotę, nie? Bo na przykład ja mam ławeczkę taką od dwudziestu lat i ona jest ulubiona i najlepsza.
Zapamiętaj, zapamiętaj sobie jedną ważną rzecz.
No.
Jeżeli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie.
Tak. No właśnie, o to chodzi.
<laughs> I tym się, i tym się trzeba kierować.
No. Nie, to jest prawda. Ulubione nasze ćwiczenie i wioślarskie. I wasze.
I, i wszystkich.
I wszystkich wodniaków. Tola, chodź, bo cię zgniecie, chodź.
Tutaj weź mi tego
Miłego psa.
psa. To jest no, mocne naduży- to jest nadużycie kurwa, wobec wszystkich psów.
<laughs> Psa. Zbyt dużo powiedziane. <laughs> Pies ma hypnotizing na piłkę.
Kurwa, obżernie.
A wuja dawaj. Jest! A macie tak, że na przykład masz y, preferencję do jednej ręki, że jedna jest silniejsza, a druga nie? Jak jesteś jednostronny, czy nie?
No raczej jest różnica, nie? Jak na wyciąganiu na przykład jak gruszkę robię czy coś, no to prawą jest, czuję, że jest więcej siły, nie?
Mhm.
Tak samo jak na popych na przykład, to w lewej mocniej, nie? Przez to, że wiesz.
Jak to jest? Bo lewą wyprze wyprzedzasz jakby do przodu, robisz...
Nie, jak mam, daj rękę. Jak wychodzę dolną do przodu, czyli z pra- prawą ręką, to tą po prostu się opieram tu, nie?
No.
I ta zostaje, ta zostaje w miejscu i się podnosisz tu.
A, do, dobijasz ją. Nie nagrałam, jak się podnosisz.
No tu przepadło.
<laughs> To później, to później. No czaję.
Nie? No.
To jakby robisz... Bo ty jesteś na prawą stronę.
Tak.
No.
Prawie tak.
Pokażesz mi to na ergometrze.
No to siadaj.
Dobra, idę.
Chodzi o to, żeby się w dół.
A, czyli prawą wyciągasz, a lewą tylko dokładasz. Yy, z góry.
No generalnie ergometrze jest to, że to wszystko stoi w miejscu, nie? A cała myśl jest z...
Tyle jo.
A cała myśl jest taka, żeby się przesunąć do wiosła, a nie wiosło do siebie, nie?
Ale jazda. Jak to mam wsiąść? Bo nie wiem.
Tu prawą nogę, kolano.
Kolano. O nie, ono mnie boli po nartach.
No to możesz na lewe, jak ci będzie wygodniej.
A, tu jest ciasno, już czaję, co to znaczy ciasno.
Nie, tam miałem po prostu. Ja mam, du- ja mam dłuższą nogę, no.
No tu jest mało miejsca jakoś.
Przesunąć ci do przodu? Jak będzie ciasno, to ci będzie łatwiej równowagę złapać.
No nie, dobra. Dobrze. A no tak, bo się zapieram stopą tam, tak?
No. Teraz tu sobie złap prawą rękę.
Kurde, a gdzie mam nogę postawić?
Tu na tym czarnym.
Ła! Panie!
I lewa ręka do góry.
Ej, już mam problem na ergometrze. Złapać równowagę. Mogłam nie pić. <laughs> O Jezu. Dobra, co robić?
No, no tak.
Gdzie złapać? Tu?
Troszkę niżej jeszcze.
A, no tak, czaję.
No nie, nie aż tak nisko. O. No.
No.
Teraz się tu przesuwasz do przodu. Ręce też tu wyciągnij.
O, nie wiem. Tu mam złapać?
No i cyk i do góry. A nie łapą, tylko plecami. Ta ręka jest prosta.
Aha, ta.
Tu i do góry się podnieś.
A, dobra.
Cyk i do góry.
A to tej w ogóle nie zginam?
A ta ręka jest, ta się nie zgina. Cyk. No, no coś, mniej więcej <laughs> coś takiego.
To będę była. Kurde, daj mi, daj. To są moje pierwsze cztery ruchy.
<laughs>
Nie bałbyś się ze mną wejść w tą wodę, prawda? No zobacz. Ale mam dużo wad. Mm, nic nie widać.
Jest odłączone.
I co, źle?
No, nawet nieźle, no poza tym, że to na łódce to by nie było takie, takie kolorowe.
A daj drugą. Czekaj, muszę spróbować tą drugą. No nie. Powiem tak, tutaj najszerzej. O, to jest drugi kijaszek. No. O nie, na to będzie jeszcze gorzej. Nie, to wolę tamtą.
Tu, yy, dobrze, no tu prawa ręka.
Ziomuś, to tutaj trenuję latami już gdzieś.
Yy, widzisz, pierwszy raz jestem, nie? Nie, nie tą ręką ciągnij, tylko tu plecami.
A. A nie, to, to lepiej chyba.
Ta ręka, ta ręka schodzi w dół i plecy się w tym samym czasie podnoszą. A jeszcze cały zamysł jest taki, żeby tu kolanem popchnąć do przodu i wtedy łódka się przesuwa.
Patrz, nogą pracuję.
<laughs> A z tej strony ci lepiej idzie.
No bo prawą, prawą mi się lepiej, bo jestem praworęczna. To może dlatego.
Ja też jestem praworęczny.
Tak, albo już tam.
<laughs>
Ło, i lecimy z tematem i przyspieszenie, proszę Państwa, i Gosiaczek się nie wywrócił, dopłynął na metę. Nie, ale ciężko.
Brawo. Akurat miałeś na fulla na obciążenie. <laughs>
No nie. Najtrudniejsze warunki. Ty, to jest coraz mniejsze.
Od razu na głęboką wodę.
Nie, to się... A, tu jest.
No, tak jak na waszym. Nie ma filozofii.
No jasne, u nas to trochę lepiej jest chyba zrobione. Z moimi paznokciami długimi. Dobra.
No.
Ostatni raz spróbuję, bo mi się spodobało.
Na, na raz, na trzy.
Tylko podaj mi kijaszka. Kurde, mogłam zmienić sport w S M S-ie jeszcze.
Jeszcze jest olimpijski, to wiesz, jeszcze masz szansę, nie?
Kiedy są kwalifikacje, słuchaj. Mogłam przyjść w październiku.
Mamy marzec, no do maja się wyrobisz. <laughs>
Ty, ale to jest hit. Przyszedł do nas przed y, zeszłymi igrzyskami y, w Rio, albo przed Londynem, albo w Rio.
No.
Gościu pół roku wcześniej, w październiku, przyszedł taki z bródką, taki studenciak z Hollywoodu i mówi, bo ja chciałbym zacząć trenować, bo chcę jechać na igrzyska i powiedziałem sobie, że wybiorę sobie najłatwiejszy sport, żeby jechać na igrzyska.
No to siadaj, proszę bardzo.
A my tak, okej, dobra, zapraszamy, nie? Bardzo chętnie, zapraszam, nie? On przyszedł figo fago, po dwóch tygodniach go już nie było, tej nawet do wody nie dotrwał. Chłopie, dopiero miałeś rozgrzewkę na ergometrze zrobioną. O, ogarnąłeś.
Najłatwiejszy sport sobie.
No.
Tylko się nie... No tu i do góry, żeby się wyprostować. Z plecami. Żebyś nie wisiała cały czas tak, bo zaraz ci tak krzyż zacznie łoić, <laughs> że przez tydzień to pamiętasz.
A ty... Byłam na Kanadyjkach, na kajakach. Byłam na wiosłach. Mogę cię zaraz obrażać, jestem, jestem wioślarką teraz. To co, tą bardziej dopycham tak w dół.
No, tylko w tym samym czasie jak ta ręka górna schodzi, że tu, tu się musisz o coś oprzeć, nie? Tutaj musisz na tym opór złapać.
No, opór, no.
I to jak to schodzi tutaj w dół, to w tym samym czasie plecy podnosisz. Ten ruch, patrz. To, cyk.
No.
<laughs>
A mi to wiosło.
No nie, bo ci, bo robisz, robisz tak, robisz tu, schodzisz i dopiero podnosisz. A to chodzi o to, żeby w tym samym czasie, tak jakbyś chciała to rzucić tam, o, ten, coś takiego, nie?
Tak.
O, no lepiej.
Wychodzę.
<laughs>
Wychodzę. Zajebiście, dzięki. Wolę wioślarstwo.
Polecam. Polecam.
Ale wezmę cię na łódkę. Byłeś na łódce wioślarskiej?
Nie, nie.
No to widzisz, po igrzyska zapraszam.
No bardzo chętnie, czemu nie?
No i bardzo dobrze, mi się to podoba.
Tylko żeby mi butów nie przypinała, bo się utopię w nich.
Ale my nie mamy kapoków, tak jakby. Już teraz wiem, po co to wszystko jest. Tu się człowiek zapiera. Tu kolanko. Tam stópka. A tu już jest ciężko.
<laughs> A tu już boli.
A tu już boli. A tu jest skala bólu. Jak chcesz bardzo kogoś zniszczyć, to dajesz mu na dychę i mówisz: Mordor!
Jedziesz mordo.
Jedziesz, mała! <laughs> Wykaż się! Nie no super, bardzo przyjemne urządzonko. Na każdej... Ty, to jest lustro dla Toli, zobacz. Tola, chodź. Tu możesz sprawdzać, czy masz mięśnie, tu. Tu sprawdzaj, czy masz mięśnie, tu. Sprawdzaj, czy masz mięśnie. Dobrze, że zakrywasz wartości ciężarków, żeby nie było.
I tu jesteśmy już na trybunach, o których ostatnio mówiłam. To jest też strefa medalowa. E, tutaj są trybuny dla gości, dla kibiców. Na dole, zaraz pokażę, jest wyjście dla osób, które e, są dekorowane właśnie. E, tu mamy strefę medalową. Tu właśnie jak kończy się bieg, kończy się bieg, kończy się bieg pod, pod cyferkami. Wszyscy tutaj napływają, tutaj przypływają do pomostów. Po kolei pierwsza, druga, trzecia osada. Ich łódki trzymają trzymacze. Tutaj zazwyczaj są takie banery po prostu danej imprezy przedstawione. No i tutaj po kolei wszyscy schodzą do pokoju. W pokoju e, mamy łyk wody, możemy się napić i tu właśnie są ustawione osoby, które stąd wychodzą e, z medalami. E, od trzeciego miejsca, o, podium widać, od trzeciego miejsca pierwsze i drugie. Następnie jest tutaj przygotowana e, osoba prowadząca, dwie, trzy dziewczyny, które wprowadzają na, na podium. Następnie one są wywoływane, przechodzą tutaj prawą stroną, stawiają, stają przed, za podium i są wyczytywane. Dodatkowo są powieszone flagi, flaga Polski, która też tutaj nawiewa hymn. No i tutaj mamy taki super widok na tych właśnie medalowanych, medalowanych, lubię wymyślać słowa, na osoby, które dostają po prostu medale. Najbliższa okazja tutaj będą właśnie Mistrzostwa Europy w wioślarstwie. Będzie super fajna impreza. Tola! Ty nie masz dzisiaj medalu, chodź słońce. Będzie fajna właśnie tutaj możliwość widoku i na telebimie, i z tej strony właśnie trybun, więc wszystkich serdecznie zapraszamy. No a jak co roku tutaj się odbywają też Mistrzostwa Polski i wioślarzy, kajakarzy chyba też. Nie wiem, muszę podpytać, ale wioślarzy na pewno. Super fajnej okolicy, spacerkiem można sobie podejść i właśnie zobaczyć te zawody. A teraz czekam na Michała. I już jesteśmy po drugiej stronie. To są właśnie te łódki, o których mówiłam na wcześniejszych filmikach, bądź wcześniej tutaj. To jest łódka dwieście metrów, ona też ma po drugiej stronie tam taki znacznik i tu wiadomo, że to jest dwieście metrów, tam jest zaznaczone dwieście pięćdziesiąt, a dalej pięćset. Więc jak jesteśmy z drugiej strony toru, jak płyniemy, to widzimy, patrzymy ewentualnie na tamte żółte znaczniki, albo patrzymy właśnie na te budki. Te budki teraz są pozamykane, normalnie są otwarte, bo właśnie tutaj działają te kamery. Tam jest kolejna budka na pięćset, później jest na tysiącu, tysiąc pięćset i finish. Znaczy finish. W tym momencie start, ale z mojej strony końcówka toru. Czekam za Michałem, żeby jeszcze go tutaj nagrać z tej strony. Tak się prezentuje widok z tej strony Malty. No i tu jest widok właśnie na te trybuny. E, też jest wejście, zaraz pokażę. Z drugiej strony jest wejście od, do trybun albo po schodkach, albo tam po tym łączniku. Widok na finish. No generalnie bardzo dużo kibiców siedzi tutaj. E, z drugiej strony są barierki, tam są bardziej rodzice, e, i koledzy z klubu bądź trenerzy, tylko dlatego, że jest łatwiej bliżej do łódek, a tu bardzo często siedzą kibice, po prostu to jest super polana, są kocyki, słoneczko i no tu jest bardziej taka spacerowa część Malty i właśnie tutaj kibicujemy. Tola, ty zawsze sobie znajdziesz warunki, prawda? Zawsze sobie znajdziesz warunki, prawda? A gdzie masz piłkę? Przynoś szybko. Przynoś. <laughs> Przynoś. I chodź, no chodź. No chodź. Przynieś. O, dobry pies. Dawaj. Ci pani rzuci. Dobry pies. Zawsze muszę się potknąć. Chodź. Parostatkiem piękny rejs, statkiem na parę, piękny rejs. Zażyczył sobie, żeby mu w oczy nie świeciło, więc będzie siedział tak. A ja będę siedziała tak. Próba. Zaraz zobaczysz, jak to będzie wyglądało. Tylko ci świeci.
No.
Dlatego chciałam, żebyś tu był.
Tak to tobie będzie świecić, masz okulary.
Nie, mi to tam ryba. Eee, pokaż swoją twarz. Jak wyzywasz, jak marudzisz.
Lepiej nie, lepiej nie, bo ci ten super najnowszy iPhone pęknie.
Yy, musimy zamienić tę ławkę, bo ja jestem nad tobą.
No to widzisz, ja tu jestem, ja tu jestem gościem.
Że mogę dominować. A ty jesteś gwiazdą. Ty jesteś gwiazdą.